Kochani, zapraszam na moją imprezę Wieczór Panieński!
Matko jedyna, co tu się dzieje?
Co może złego się stać?
Mam nadzieję, że jesteś gotowy.
Ogolony.
Jeśli moja narzeczona chce, żebym tańczył striptease, zrobię to dla niej.
I on jest taki twardy.
Po UW imprezie pora na imprezę najpiękniejszej kobiety w kolektywie Dresscode, czyli mojej narzeczonej Karolinki.
Co ja tu robię w ogóle? Ja powinienem być na kawalerskim teraz moim.
Jest to jedyna okazja spędzić wieczór panieński z moją narzeczoną.
Chciałam jechać limuzyną!
Spodziewałam się bardziej busa z Adrianem, natomiast była to limuzyna i to mi się podoba, szkoda, że nie różowa.
Liczyłam, że będzie różowa!
Widzowie, żeby była jasność, u mnie zawsze ciągłość w przebiegu zdarzeń i jeżeli był grill weselny, to musiała się pojawić też po prostu wieczór panieński.
Oh my god! Sonia weszła pierwsza, jesteś druhną!
Oh my god, jestem druhną!
Nie mogłam się dosłownie spodziewać niczego innego niż jechanie limuzyną na panieński. No, trzeba to kiedyś w życiu odhaczyć i już mam odhaczone, więc już jestem spokojna.
Ej, czy mamy prawa do tej muzyki? Tak? Jest dobra muzyka, jest limuzyna, disco polo, mi tyle wystarczy.
Gdyby nie te prawa, to przecież takie ołowo by to było, że ja nie wiem.
Kochani, kto czyni powinność i otwiera szampana?
Ja! Co może złego się stać?
Wiesz, słońce.
Proszę.
Robimy bust down.
A wy myślicie, że tutaj się dzieje dużo zwyrolskich rzeczy na tych kanapach?
Ale po co?
No pytam.
Ale po co ten romantyczny, piękny wieczór psujesz tym zwyrolstwem?
No nie.
Nie no, limuzynka, kochani. Nigdy nie jechałem limuzyną. Zawsze widzę jakieś 30-latki albo 40-latki z okien właśnie są, wychylają się z okien i tak coś krzyczą do ciebie na ulicy, jak przechodzisz.
Chciałabym wznieść toast za piękną panią młodą! Czy możemy odpalić muzykę?
Moja nigdy nie zapomnę, gdy cię zobaczyłem, już mi spadły spodnie.
Matko jedyna, matko jedyna, co tu się dzieje?
Chodź już, mała. Mama, na co czekasz?
Krowa, która dużo muczy, mało mleka daje, a Maciek tak zawsze gada, gada, że te, wiecie, dziewuszki obok niego, a to wszystkie dziewuszki to wszystkie zajęte i koleżanki obok niego, to najbliższe.
Dosłownie k***a, ziomek spojrzał mi w oczy i przegryzł sobie wargę.
No dla beki.
No dla beki.
Nie, a może nie.
Uważam, że dziewczyny w dresscode fajne są. Takie otwarte. No ja, sami wiecie.
Policaj, policaj! Proszę nie łapać tego niewinnego pana!
Eryk!
Ej, hej, a wy co, k***a, do roboty pewnie! Ej, ludzie! Żenię się!
Ja się żenię! Żenię się!
No darłem się, no bo się żenię.
No jest taka niezręczna sytuacja, dziewczyny.
No, jaka?
Że ja sam, wy trzy, troszkę nie fair, co?
Jaka niezręczna?
Gdzie nie fair? Kto powiedział, że nie fair?
Że wiecie, nie?
Może po prostu tak lubimy, nie?
Że jak sobie mam poradzić z wami trzema?
Cicho! Dobra, wchodzimy na miejsce. Muszę przyznać, że oddałam się w ręce produkcji i kurde, ładnie to zrobili.
Ja widziałam, że oni z tym stoją i tak się przestraszyłam.
Od razu Gabro siema, a on o rudy. No, taka była jego reakcja.
I to się zapowiada dobra impreza w takim wypadku.
Mam nadzieję, że jesteś gotowy i przygotowany.
Ogolony.
Dobrze.
Widzowie, ja po prostu muszę mieć miuta założonego. Ja będę następne odcinki już z plastrem.
Na ten odcinek każdy z was będzie miał przypisaną rolę.
Zazdrosny brat panny młodej.
Ej, kurde, ty nie miałeś losować, przecież ty jesteś narzeczony.
Tajemnicza wróżka? Trochę mi się przywróżyło rzeczy w życiu, więc myślę, że adekwatne.
Dzika przyjaciółka z Erasmusa.
O, jak się trafiło!
Idealnie! To jestem ja, której nie znacie, okej? Ja nie pojechałam akurat na Erasmusa, ale bardzo chciałam.
Influencerka.
Smutna ciocia po rozwodzie. Po wczorajszym odcinku, który wleciał dress code.
Ja się zastanawiałam, co Bibi na taniec Marceliny i Micha, ale tutaj to ja się zastanawiam, co Dominik. Kochana, my dzisiaj wracamy tam, do tego mieszkania, gdzie on jest.
Mam być smutna, pić sobie po cichu w kącie. Ja zgłaszam sprzeciw.
Tancerz z klubu Las Vegas, który się zakochał.
Ksiądz, który przyszedł z interwencją moralną. No to
Jestem narzeczonym. Jestem zajebisty.
Music louder! Music! My husband didn't die! I don't have a husband actually.
Powiem księdzu, pokusa jest.
Jak sobie z tym radzisz, chłopcze?
Odliczam dni.
Idziesz do baru?
Nie, ja nie piję dzisiaj, jestem autem. Nikt mi nie powiedział, że można. Mam jutro lot o 6 rano. I'm coming back to Erasmus.
Ale ja widzę to, widzę w sobie tą energię.
To jest niedobre.
Słucham.
Ja się czuję tutaj niezręcznie, niepotrzebna, idę.
Amelka, dawaj lap dance dla księdza!
I co, i ci się wyświetla ktoś, kto ci mówi na przykład:
Księdzu, ojcze! Ona ma only.
Właśnie już z nią rozmawiam.
A, okej.
Już ją poznaję.
Nawróć.
Na co dzień ja nie moralizuję, jestem chill guy.
Ale w tym wypadku muszę jej przekazać parę mądrych wartości, tak.
Chcę, żebyś wiedziała chociaż tyle, że skoro już i tak masz się puszczać, to chociaż z dobrą selekcją.
Nie wiem, czy ma być zazdrosna, czy martwić się o Amelki zdrowie psychiczne, ale zadzwonię do niej potem. A może teraz zadzwonię, wiecie? Tak. Hej Amelko, chciałam się zapytać, jak się czujesz po rozmowie z Maćkiem?
Kurczę, czuję się trochę odmieniona, wiesz, to jest taki vibe, że
Odmieniona? Ale ja cię taką lubiłam!
Bo on ma taką siłę perswazji, że ja po prostu...
Siła perswazji?
Musiałam.
Ej, a gdzie jest bagi? Bagi się nas wie. Taka prawda. Co ty odp***asz?
Oj, grzecznie, Karolinko.
Myślisz, że nie widzę, że siedzisz pod blokiem na ławce?
No siedzę pod blokiem na ławce.
W tej sekundzie Maciek się zwolnił. Ze swojej własnej spółki.
Szefuncio pieprzony Muncio po prostu bez żadnego wytłumaczenia ma wolne?
A miło było w takim razie, słuchajcie.
Ej, on się nawet nie przejmuje tym, że ja do niego dzwonię. Ty masz ostro wyjebane.
Tak ciepłym moczem nas olewasz?
Ma w dupie nagrywki, tak, już się mu tam wiadomo, o co chodzi.
Jaki jest powód, że ciebie dzisiaj nie ma?
Słuchajcie, wiecie, ile ja mam followów na Instagramie obecnie?
Bagi, what the hell? Czemu ciebie nie ma?
Jak on będzie miał kiedyś jakiś swój odcinek, nie wiadomo co, ja po prostu nie przyjadę. Ja powiem od razu produkcji, ej, wiecie co, ja nie dam rady przyjechać i tyle.
Tyle masz followów, ale jedyne co możesz robić, to siedzieć na ławce pod sklepem. Elo!
Widzowie, napiszcie mu DM-a.
Ej, napiszcie do Bagiego teraz ci w dupę na DM.
Tak.
Sądzisz, że mogłabym być?
Zakonnicą? Słuchaj, chcieć to móc.
Maciek, zostaw Amelkę. Ty potrzebujesz takiej rozmowy, nie Amelka.
Milanko, jaki masz znak zodiaku?
Koziorożec.
No to ciężko. Dobra, z racji tego, że jestem wróżką, każdy z was będzie mógł teraz sobie na najbliższy czas wróżyć swoją przyszłość.
Oh my god!
Twoja teściowa doda cię do grupy Ślubne porady 24/7. Nie wyjdziesz nigdy.
Okej.
Twój mąż będzie twierdził, że nie ma nic do jedzenia, patrząc pełną lodówkę. To jest metafora, kochana córko.
Uważam, że format odcinka Dress Code nie jest odcinkiem, w którym ja będę wam opowiadał o moich przemyśleniach filozoficzno-życiowych.
To jest piękna lekcja, jaka tu właśnie była powiedziana. To jest do wszystkich tutaj z was, którzy mają partnerów. Pamiętajcie, nauczmy się doceniać, nauczmy się doceniać to, co mamy, nauczmy się doceniać drugie osoby, które są z nami, tak? Zawsze to jest...
Dobra, Milena!
Twoje życie małżeńskie będzie jak bajka. Z tym, że ty będziesz księżniczką, a on czasem smokiem.
W nocy poślubnej zaśniesz w 5 minut.
Na śpiocha.
Wspólna pasja po ślubie? What? Scrollowanie TikToka obok siebie w ciszy. Super boring, I don't wanna be a...
Każda ważna decyzja w małżeństwie będzie podejmowana poprzez rzucanie monetą.
To jest piękna metafora grzechu.
Pierwotnie przeczytałam r***nie monetą, przepraszam.
Mogę wam powiedzieć jedną sytuację. Miałam wczoraj robioną sesję i robiła mi tą sesję dziewczyna z Ukrainy. <laughs> I ona chciała, żebym tak się poruszała trochę. No dobra, <laughs> i mówi tak, dobra, teraz trochę się p***aj.
Ej,
Żenia!
Żenia! Po ukraińsku ruszać?
Nie. Ruszać to znaczy, że nie wiem, można powiedzieć, jak przykład shake your ass, że move. Ruszać.
No tak jak po polsku.
A jak się mówi po ukraińsku tak?
No
Poruszaj się trochę.
Z tym wstrzymywaniem się do ślubu, z tym pierwszym razem.
Co chcesz wiedzieć?
Dajecie radę?
No.
A pytanie, czy ty dajesz radę?
Wiesz, co to jest masturbacja?
Bo my jesteśmy bliżej.
I need a break.
Ej, to jest za...
I need a break.
Nie, na to pokolenie nie ma już ratunku, ja wychodzę.
No dziękuję ci bardzo.
Czekaj, czekaj.
O kurde, proszę.
Jeszcze Poczekaj, nie skończyłem, jestem już k***a zabierasz.
No, jak Gawron zrobi, to nie ma lipy. Serio jest dobre. Nie no, to jest. Ohydny jest ten drink. Ja pierdzielę, Gawron, co, od kiedy ty nie potrafisz robić drinków?
Kochani, teraz będzie niespodzianka dla wszystkich dziewczyn, bo to jest panieński, więc to jest nasz wieczór. Wszyscy panowie się przebiorą i będą tańczyć.
Dzień dobry, moi tancerze z Las Vegas.
Co ty ode mnie chcesz, Karolina?
Uwaga! Zatańczycie dla nas razem. To dla ciebie, Maciuś. No czyńcie tą powinność!
Karo nas bierze nagle na zaplecze, będzie mówiła, macie stroje, będziecie musieli tańczyć. Co to k***a znaczy sekcji strażak?
Ty się tak nie przejmuj, to jest forma zabawy, to jest forma zabawy.
Jeśli moja narzeczona chce, żebym tańczył striptease, zrobię to dla niej.
Nie no, nie mogę! Nie mogę! Co to k***a jest?
Takie wydarzenia rządzą się swoimi prawami.
No.
Jeśli chcecie ode mnie mieć przyzwolenie, tak, udzielam wam na dzisiejszy wieczór.
Ale my tobie też księdzu udzielamy.
Tak.
Wskakuj w strój.
To było nieprofesjonalne z mojej strony bardzo. Jakoś tak poczułem, że nie chce mi się tańczyć. Ostatnio byłem pytany, czy podoba mi się seksualizowanie mojej osoby. Jest spoko.
3 odcinki temu mówiłeś, że Sonia się u ciebie uczyła obsługiwać węża. Człowieku, kurwa, wskakuj w ten strój.
Ale każdemu się powinno dać szansę do zmiany.
Maciek nie chciał się przebrać bez fają.
Bez przesady, ale stwierdziłem, że wesprę Eryka, który chciał poczuć troszeczkę, nie wiem, chyba takiego striptease vibe'u, że sobie wytłumaczyć, że nie no, skoro nagrywamy to na YouTube, to mogę, nie?
Pewnie w głowie miał 1000 myśli. O nie, co o mnie pomyślą ludzie?
Dobra, ale musimy jakoś na pełnej takiej, wiesz, polecieć.
Proszę teraz o edit.
Wiesz co, stary, ja to bym chciał, żeby kiedyś uratowała mnie jakaś fajna kobieta.
W końcu jakieś dobre dupeczki.
Yeah! Oh my god, yeah!
Nawet nie będę komentować Maćka. Nikt mu nie kazał robić szpagatu i kręcić dupą przed nami, tylko po prostu założyć ładny strój i do zdjęcia się uśmiechnąć.
Ja uważam na te balony!
What the hell?
Realnie Eryk na mnie tak skoczył, byłam tak przerażona, myślałam, że mnie połamie i szczerze to trochę bolało.
Ty jesteś jakiś polajkowany, czy co to jest?
Nie wiem co...
Czuję się nielegalnie patrząc na to.
Czy nie czujecie może nie dosyć, bo...
Rozbieraj się!
Taniec premium. 150.
Cieszcie się, że mogliście to zobaczyć, bo już więcej nie zobaczycie mnie w takiej odsłonie na pewno.
Myślę, że w końcu znalazłeś swoje prawdziwe powołanie, co nie?
Zostać sexy strażakiem? No właśnie.
No słuchaj, jak oblałeś Eryka wodą, to było całkiem imponujące.
Ja nie wiem, co mam wam więcej powiedzieć. Jest mi po prostu przykro. Przepraszam.
A teraz wszyscy tak. Hashtag Michu na influencera, let's go!
O właśnie, prezenty! Ja pierwsza! Skromnie uważam, że mój był najlepszy. W sensie mój Maćka. Nie wiem, czy wam zdradził sekret, ale...
<clears throat> Słuchajcie, przyznam się szczerze, ja zapomniałem o upominku. Zajęłem się, za dużo rzeczy się dzieje, jestem tak w takim ostatnio pędzie robienia różnych rzeczy.
Zdradził? Okej.
Maciek odwiedził mnie na Erasmusie i stwierdziliśmy, że razem... Ojciec. Karolinko, proszę.
Dziękuję.
Ksiądz! Księdzu!
Ja skąd ty wiedziałeś?
Liza. I on jest taki twardy, wiecie, nie...
Mega miło ze strony Soni, pozdrawiam cię, Soniu.
Proszę ciebie bardzo.
To brzmi jak Zara.
Wybij przed imprezą i działaj od
Jeszcze jest coś tam jeszcze.
Co to by było, jakiś shot na przed i po? Ja myślałam, że to jakiś shot przed stosunkiem i po stosunku, a tu się okazuje, że jakiś przed... Co?
I po?
Przed, żeby nie mieć kaca, jakby nie zadziałało to.
a to
<laughs> Przecież, kurde, ej, on takie coś pije po imprezach?
Dziękuję.
Mój upominek dla Karo był zajebisty, ale niestety tylko był zajebisty dla mnie.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Tam są dwie rzeczy. To jest świnka blondynka, do której możesz odkładać sobie pieniążki.
Jaką ma czuprynę.
Zazdroszczę jej.
To jest...
Jak ona uzbiera tą całą świnkę blondynkę, to nawet na jeden talerzyk jej nie starczy.
Odpierdol się. Ogólnie bardzo późno sobie przypomniałam o prezencie dla Karo, natomiast uważam, że był całkowicie trafny. I drugie to jest samodzielne robienie slajma.
No way!
Zajebiste.
No i to są prezenty!
Kto by się nie cieszył ze slajma?
Ej, serio, zajebiste.
Ej, mega fajny prezent, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
To teraz ja.
No, to pokaż, co masz, cwaniaro.
O, ciotka z Ameryki zaszalała.
To jest influencerka.
A czyli?
Okej.
Uuu.
Poka dziada.
O, słodki.
On taki na brzuszku leży?
O, Słodki.
Mega fajny.
Fajny.
Walnę wiadro.
To jest ode mnie taki prezencik. Zastanawiałam się, co mi się z tobą kojarzy i to jest zawsze jakaś przekąska w torebce.
Moje ulubione. Zobaczcie, torba słodyczy.
Od mężulka.
No, dawaj.
Mężusia.
I feel illegal.
Sonia, do it remind you of something? <laughs> Bubble tatas! Bubble tatas!
Dawno nie spotkałam tak nudnych ludzi, jak wy. Period.
Widzowie, mega mnie zabolał brzuch, więc siedzę w samochodzie Kami i leżę tutaj. Ale słuchajcie, nie martwcie się, przyda to się, bo w grze na krzesełka zadaniem jest zrobienie mi zdjęcia, więc muszą mnie znaleźć. Pozdrawiam was i przepraszam, ale naprawdę mega mnie boli brzuch.
Widzowie, wiem, jak podobała wam się konkurencja krzesełka u nas na grillu weselnym, więc powtórka z rozrywki specjalnie dla was.
A mój mindset jest mindsetem zwycięzcy. Muszę to wygrać.
Easy win w kieszeni, jestem najlepszy w krzesełka. Jakby mark my words na luzaku.
Jezu, te krzesełka mnie kiedyś doprowadzą do grobu. Ej, ja jestem taka poobijana. O, już tutaj widać. Nie wiem, czy to widać?
Już na początku miałam <laughs> lekkie problemy z Sonią. Ale finalnie udało mi się wygrać.
Ja pierniczę, odpadłam jako pierwsza. Jaki wstyd.
I prefer my Ibiza!
Proszę, oddaję. Dzięki.
Zrobię zdjęcie z gotującej Ines.
No!
To Ines?
Co to ma być? Odpadłam przez to. Chciałam zachować klasę i być w tych szpilkach do końca i byłam, ale stroma górka mnie pokonała, bo biegłam pod taką górę w szpilkach i z niej zbiegywałam i mnie gonił Maciek. Wolę mieć zęby w całości, ale niech Maciek mnie wyprzedzi i oddam mu tą wygraną.
Szybko! Szybko, szybko! Zabierz coś Gawronowi z ręki!
Gawron, ma!
Ja kobiet wyjebałem z łokcia, przepraszam.
Ja? Jak się czuję? Chujowo! Tempo! Tempo! Musicie iść do łazienki po rolkę papieru i ją tu rozwinąć!
Przecież to nie jest papier toaletowy.
Rolka papieru było.
Toaletowego.
Eryk Moszko nie wziął papieru toaletowego. Eryk Moszko wziął papier ręcznikowy. Trochę mi się nie chciało kłócić, bo tak jak powiedziałem, trochę mam w***ane.
Nie wiem, kto powiedział, że oszukiwałem, ale jak uważasz, że oszukiwałem, to powiedz mi to w twarz, a nie na setkach. W fajfusie, kur...
Co ja mam mówić? No byłem gorszy, tak? Byłem wolniejszy.
Jestem się dumny, że dotarłem tak daleko.
Nie ma Miłosza, więc mam bardzo duże szanse.
Ej!
Kto pierwszy przyniesie marchewkę? Szybko! Hotel! Drugi pokoju hotel! What the fuck, Eryk?
Karo wszędzie się drze. W drugim pokoju! A każda osoba jest w innym pokoju. Co to k***a znaczy?
Tu jest tylko jeden pokój!
Żeby wyeliminować konkurencję.
Gdzie były te marchewki?
Karo coś krzyczy w hotelu, w hotelu! W jakim hotelu?
Na fotelu! Tam jest fotel, a nie k***a tam czy tam!
Ja myślałam, że w hotelu!
Kto pierwszy znajdzie kapelusz kapitana?
Uś. O.
Nie liczy się!
Mamy to, easy win. Mówiłem, że wygram, bo jestem zajebisty w krzesełka. Trzeba myśleć głową.
Więc tak, widzowie, teraz gramy w grę, nie wiem jak ona się nazywa, Karoca. Więc będę wywoływać osoby. Tutaj mamy tak, woźnicę, lewe przednie koło, prawe przednie koło, króla, królową. Później mamy lewe tylnie koło i prawe tylnie koło. Ja będę wyczytywać ich nazwy w historii, będę też im rzucać zadania, zobaczymy, jak im pójdzie. Dawno, dawno temu król i jego ukochana królowa postanowili wyruszyć w podróż przez swoje królestwo i ich wspaniałą karoca była przygotowana na tę wielką wyprawę.
Co to jest karoca?
Nie wiem, o co w tym chodzi, karoca.
Tylko ta gra nie ma totalnie sensu, jeśli nie jesteś najebany.
I am sorry for the fans of this game.
Lewe przednie koło i prawe przednie koło potoczyły się żwawo, a lewe tylnie koło i prawe tylnie koło turlały się tuż za nimi. W połowie drogi królowa nagle stwierdziła, że zapomniała banana! Banana! A woźnica, trochę zdenerwowany:
Biegniesz w prawo!
Ale kurwa, słucham, co ona mówi, bo może muszę po coś
Woźnica odchrząknął, przez co karoca zadrżała.
Ja nie wiem, w sensie naprawdę trzeba być na takim odlepionym stanie, żeby się bawić chyba. Z całym oczywiście szacunkiem do wszystkich osób, których to jest ulubiona gra i stwierdzili, że nie wiem, żyją dla tej gry, bo pewnie takie osoby też się znają na świecie, że powiedzą, budzą się codziennie i myślą, ja bym dzisiaj zagrał w karoce.
Król podziwiał widoki, a królowa szukała swojej korony i ją znalazła. Woźnica przytulił gawrona. Królowa poprosiła wszystkich w karocy, żeby na chwilę zrobili sobie selfie.
Nie rozumiem tej karocy do końca. Dlatego stwierdziłem, że po prostu będę robił pompki.
Zadowoleni wysiedli, dziękując za bezpieczną i pełną przygód wyprawę!
Moja kostka nie nadąża.
Mega, mega melanż. O tak było.
Oj, no było grubo, no melanż życia i ja mam nadzieję, że skoro już tak było grubo na nagrywkach z pańskiego Karo, to prawdziwe pańskie Karo to będzie jakiś po prostu szał ciał i wyjedziemy do Dubaju, nie?
Mam nadzieję, że poczuliście się jak za dawnych czasów imprez dresscode'owych, te przybite w klubach i w ogóle.
Aż to ci mama dała. Rusz tym, rusz tym.
Last night was a moon.
Imprezka, taniec, szampan się leje, jest niesamowicie, cały czas euforia, cały czas ekstaza, cały czas twerk, no świetnie się bawiłem, naprawdę, no z serii imprezowej najlepiej pociągnięta impreza, małe mankamenty w postaci tej karocy z***anej. Nie no, zajebiście, no Karolinka na pewno bardzo mocno się postarała.
Jak dla mnie dzisiaj bardzo mi się podobało, enjoyowałam to, bardzo mi się podobała Sonia w roli Crazy Erasmuski. Maciek jako ksiądz też był mega śmieszny.
Dobra, słuchajcie, moja impreza już była, więc mogę być teraz surowa. 6. Było dobre jedzenie, było fajna ta limuzyna i tak dalej. Wydaje mi się, że mało takich atrakcji.
Kurczę, no jedyne co mnie tutaj w sumie odrzuciło, to był mój osobisty ból brzucha, na który Karo nie miała wpływu, więc moją oceną będzie...
Zajebisty pomysł, na pewno oryginalna impreza. Bawiłem się zajebiście.
Okej, jak inaczej mogłabym ocenić tą imprezę, jak na to plus połówka. I loved it. I had so much fun. Nie, akurat szczerze mówiąc, co ja mówię w ogóle? To. Zmieniam.
Było naprawdę fajnie. Super się zaczęło, super było. Mankamenty, to, że Karolina mnie praktycznie zmuszała, żebym zatańczył striptease w jakimś stroju.
A ty teraz oceniasz?
Co powiedziałeś?
Że było zajebiście, w ogóle, super wszystko.
Jak ocenisz?
Nie, wyjątkowo dobrze, może z małym minusikiem.
A czy finalnie musiałeś to robić?
Nie. Nie, Wywalczyłem, ale ile ja walczyłem o to.
No i było ci dobrze?
A więc tak, było zajebiście. Karolina pozwoliła mi nie tańczyć w stroju tym, było super. Gra w karoce, ma potencjał. Oceniam tę imprezę na...
Dziękuję bardzo.
Dziękuję też.
Dziękuję wam za odcinek, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się w następnej imprezie i w następnym odcinku. Pa! No już! Muszę jeszcze ocenić swoją imprezę. Dobra, oceniam ją na 10. Pa!